Za nami naprawdę mocny weekend w świecie wrestlingu. Gala Saturday Night's Main Event, gala Evolution dwa, która naprawdę dowiozła i jestem w szoku. Do tego jeszcze gala A E W, to był naprawdę mocny weekend. Mocny nie oznacza jednak dobry, bo nie wszystko w tym weekendzie wypadło dobrze. Między innymi gala Saturday Night's Main Event nie wypadła dobrze, ale o niej już rozmawialiśmy w innym materiale, więc serdecznie Was do niego zapraszam. Temat kontuzji Setha Rollinsa również poruszyliśmy i tego, co dalej z walizką Money in the Bank także jest na kanale, więc dzisiaj nadszedł czas pomówić o gali Evolution dwa, która naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale WrestleOne. Przypominam, że przez cały lipiec trwa daily i codziennie o siódmej zero zero dostajecie nowy film na kanale. Dużo podziękowania kieruję także do użytkowników P L O T C, Polski Generał, Celek Celi, Katu, Kubus kropka P L oraz The Final Boss za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame i do sprawdzenia opcji wspierania zapraszam także Was. Sprawdźcie każdy z progów, a na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Zacznę od tego, że naprawdę jestem bardzo zdziwiony tym i to pozytywnie, jak kobietki nam dowiozły. Gala Evolution dwa na pewno przejdzie do historii jako ta, która naprawdę, jeszcze raz podkreślę, naprawdę dobrze wypadła. Każda z tych walk po prostu miała to coś i nie chciałbym, żeby ten film był zwykłym omówieniem tej gali. Ja chcę po prostu od siebie powiedzieć więcej na temat tej gali i kobiecego wrestlingu, którego, jak dobrze wiecie, a jeśli nie wiecie, to tylko o tym pozwolę sobie powiedzieć, nie jestem fanem, ale tą galę po prostu oglądało się przyjemnie. Całe wydarzenie zbiera naprawdę dobre wyniki. Sama ocena na Cage Matchu, która jest bliska dziewięć, to mówi samo za siebie. Naprawdę od tej gali nie oczekiwałem niczego, kompletnie niczego, ponieważ mieliśmy bardzo słabą podbudowę, tak naprawdę mieliśmy jej brak. Walki, które zostały wrzucone w kartę walk tak naprawdę znikąd, z dnia na dzień, bez żadnego większego tak naprawdę podbudowania storyline'u, a nawet i bez żadnego segmentu ogłaszającego tą walkę, bo i takie się zdarzały. Walkę zaczynamy z grubej rury, bo o mistrzostwo interkontynentalne. Becky Lynch kontra Bayley kontra Lyra Valkyria. Walka, która tak naprawdę wisiała w powietrzu już od wielu, wielu tygodni i mam wrażenie, że nie jest to jej koniec, w sensie koniec tej rywalizacji. Biorąc pod uwagę, że Becky tak naprawdę skradła to zwycięstwo, rolując Bayley i odliczając ją, więc tak naprawdę żadnego mocnego zakończenia tutaj nie mieliśmy i patrząc na to, że za trzy tygodnie jest już SummerSlam i to jest dwudniowa gala i ciężko będzie jakkolwiek podbudować inny program o mistrzostwo interkontynentalne i tą trójkę wrzucić w coś innego, w inne storyliny, myślę, że po prostu jeszcze jeden triple threat pomiędzy nimi dostaniemy właśnie na największej gali lata. I szczerze, jestem jak najbardziej na tak. Becky Lynch broni mistrzostwo, co uważam jest dobrym ruchem i dobrą drogą do tego, żeby do zmiany mistrzyni doszło na SummerSlam. Pytanie tylko, czy mistrzostwo miałaby odzyskać Lyra, czy być może mamy dostać kompletnie nową mistrzynię interkontynentalną, czyli Bayley. I chyba to jest ta droga, którą myślę W W E powinna powinno obrać, więc i do tego też zapraszam, moi drodzy, Was. Dajcie w komentarzach znać, co sądzicie o tej walce i czy chcielibyście jeszcze jednego Triple Threat meczu właśnie na SummerSlam, gdzie Bayley zgarnęłaby to mistrzostwo. Sama w sobie walka naprawdę dowiozła i z chęcią zobaczyłbym jeszcze jedną odsłonę walk tych pań. Idziemy dalej i starcie o Mistrzostwo Kobiet N X T, gdzie Jacy Jayne zawalczyła z Jordynne Grace, gdzie myślałem, że jest szansa na zmianę mistrzyni, że to może ten moment, ale jak się okazuje, jednak nie. Mam też poczucie, że ten pojedynek był tutaj bardziej nie dla momentu, czyli właśnie zmiany mistrzyni, a dla samego momentu N X T, czyli walki kobiecej N X T na gali kobiecej Evolution dwa. I ma to sens, natomiast mam takie też poczucie, że niczego więcej na tej scenie spodziewać się nie mogliśmy, aczkolwiek uważam, że było to dobre miejsce do potencjalnej zmiany mistrzyni. Można by było dalej pójść w tym kierunku, nawet można by było zrobić chwilową zmianę mistrzyni, no ale się nie stało. Sam fakt w sobie, że ta walka była też przyjemna dla oka, myślę, jest wystarczający i tak naprawdę nie mam co więcej w tym starciu do dodania od siebie. Natomiast zdecydowanie więcej chciałbym powiedzieć o walce o mistrzostwa tag teamowe, gdzie Roxanne Perez i Raquel Rodriguez, czyli Judgment Day, obroniły mistrzostwa tag team. I z jednej strony szkoda tag teamu Charlotte Flair i Alexa Bliss, który dość uroczo się ogląda, powiem. Nawet ten moment wejścia, gdzie Charlotte Flair przykryła tym swoim piórem z ubioru wejściowego Alexę Bliss, to ma w sobie coś i widzę potencjał w tym tag teamie. Jest to ciekawe, czy kiedyś jeszcze szanse na takie właśnie mistrzostwo dostaną. Kabuki Warriors, jak i Sol Ruca oraz Zaria też oczywiście ciekawy moment, nawet w momencie, w którym został wykonany spear dla drugiej swojej jakby tag team partnerki. Serio, ta walka też dowiozła, to był naprawdę przyjemny Fatal four way tag team match. Natomiast nie bardziej o samej walce, a o tym, co dalej chciałbym powiedzieć, bo zwycięstwo Judgment Day, jak już mówiłem, według mnie było istotne i potrzebne, dlatego żeby jeszcze te Judgment Day nam podkreślić i podkreślić ich panowanie ze wszystkimi mistrzostwami. To dalej trwa i to jest bardzo dobry ruch. Tak samo dobrym ruchem, wręcz bardzo dobrym jest zwycięstwo Tiffany Stratton. Kompletnie nie zrozumiałbym zwycięstwa Trish Stratus, gdzie nagle Hall of Famerka, legenda i już emerytka, powiedzmy sobie wprost, dobrze wyglądająca i trzymająca kondycję emerytka, ale wciąż emerytka w tym biznesie, nagle zgarnia zwycięstwo. Sam fakt tego, że to była najkrótsza walka na tej gali, bo trwała zaledwie jakoś osiem siedem minut, mówi sam za siebie. Dyspozycja Trish Stratus nie jest już najlepsza, no fakt, nie jest też najgorsza, natomiast wciąż tej walce nie można niczego odebrać. Wszystkie walki na tej gali naprawdę miały w sobie coś dobrego i oglądało się to przyjemnie. Bardzo dobre już jest to, jak mówiłem, że Tiffany obroniła mistrzostwo i idzie na SummerSlam jako mistrzyni. To po prostu była walka też bardziej, powiedziałbym, dla momentu, dla momentu Trish Stratus, czyli legendy w tej karcie walk. I okej, tylko jestem ciekawy właśnie dyspozycji Tiffany i jej walki oraz potencjalnego dalszego obronienia mistrzostwa na SummerSlam i tego, czy faktycznie dostaniemy walkę Tiffany Stratton, Jade Cargill, czy może jednak Jade Cargill pójdzie na kogoś innego, bo nie ma jeszcze oficjalnie tej walki ogłoszonej, ale o tym nieco później, więc oglądajcie do końca. Idąc dalej w karcie walk, dostaliśmy pojedynek na zasadach No Holds Barred, gdzie Jade Cargill pokonała Naomi i naprawdę w tej walce działo się dużo. Między innymi przez uwagę taką, że specjalnym sędzią, a raczej specjalną sędziną była Bianca Belair, co też zostało ogłoszone dzień przed tą galą na SmackDown i był to fajny element, raz, że Bianca wzięła udział w Evolution dwa, a dwa, że właśnie była ona zaangażowana w cały ten storyline i tak naprawdę od niej się zaczęło. Mam poczucie, że nie jest to koniec i gdzieś jeszcze down the road Jade Cargill i Naomi się spotkają. Natomiast jestem bardzo ciekawy tego, co z Biancą Belair i w którym kierunku obecnie W W E zamierza pójść z jej osobą, tym bardziej, że już lada moment, bo za rogiem, za niespełna trzy tygodnie mamy SummerSlam. Natomiast jeśli chodzi o tą walkę, nie mam nic do dodania. Naprawdę był to przyjemny No Holds Barred match. I jak już mówiłem, Evolution dwa zaskoczyło tym, że tak naprawdę bez podbudowy, bez żadnych większych storyline'ów i nawet w przypadku jak i tej walki, ogłoszenia jej z dnia na dzień, dostaliśmy naprawdę dobry, dojebany wręcz bym powiedział, pojedynek. I ponownie, tak samo dobrze można powiedzieć o kolejnej walce, w której udział wzięło aż dwadzieścia kobiet i mowa oczywiście o Battle Royale, który gwarantował walkę o mistrzostwo kobiet na gali Clash at the Paris, która już pod koniec sierpnia. Nie chcę zabrzmieć zbyt arogancko, ale a nie mówiłem, przecież wprost mówiłem, że jedyne zwycięstwo, które ma jakkolwiek rację bytu właśnie w tym pojedynku, to zwycięstwo Stephanie Vaquer i właśnie tak też się stało. Moment, w którym Stephanie i Lash Legends eliminują Nia Jax w końcowym elemencie tej walki, jest jak najbardziej zajebisty, bo wiecie, ten dreszczyk emocji do samego końca, że Nia Jax jest w finalnej trójce i Nia Jax może wygrać ten Battle Royale, ponieważ no, jest najpotężniejsza z tego ringu i ona ma tak naprawdę największe szanse wygrać tego typu rodzaj walki, zawsze gdzieś tam ten dreszczyk emocji budził. Tak było też i teraz, ale ja widząc Stephanie Vaquer w ostatniej już dosłownie, w ostatnim składzie tej walki, po prostu wiedziałem, że tą walkę ona wygrywa i to mnie bardzo cieszy. Bardzo fajna droga dla Stephanie Vaquer się nam szykuje, dość szybki push też to oznacza i szczerze, bardzo chętnie zobaczyłbym walkę Tiffany Stratton kontra Stephanie Vaquer, gdzie Stephanie Vaquer zdobywa mistrzostwo kobiet. Taką walkę bym zobaczył właśnie podczas Clash at the Paris i tam zobaczyłbym jej zwycięstwo. Także dajcie w komentarzach znać, co i wy o tym sądzicie. A no i oczywiście wystąpienie Nikki Belli w tym starciu też było na plus i nie jest to koniec przygody Nikki Belli, ponieważ i też na Raw ona będzie, bądź w momencie, w którym oglądacie ten film, już była i została na te Raw zapowiedziana.
No i main event. Main event, który śmiało można wręcz jeszcze raz podkreślić. Main event. Pokuszę się nawet o stwierdzenie, że walka pomiędzy Iyo Sky i Rhea Ripley o mistrzostwo World Heavyweight kobiet była jedną z lepszych walk tego roku. Naprawdę, o ile nawet nie najlepszą walką kobiet w historii. Panie po prostu ugotowały. Ugotowały taki banger, że aż ciężko cokolwiek innego powiedzieć niż to, że ta walka była dojebana. Naprawdę, blisko pół godziny potężnego starcia, które nawet wyszło właśnie poza ring. Znokautowana sędzina, no ref bump w walce kobiet jest dość rzadki. Tutaj był on po prostu przyjemny. Skok Iyo Sky gdzieś tam z tych kontenerów w publiczności na Rhea Ripley. Te wszystkie kick-outy, momenty, które już naprawdę widać było, że mogą być ostatecznym końcem tej walki, ale nagle kick-out Rhea Ripley i nic dalej, walka trwa. Nagle obie panie leżą, kompletnie wycieńczone i piosenka Naomi. Wchodzi Naomi, która realizuje walizkę Money in the Bank właśnie w tym starciu. Czy ktoś z nas o tym myślał? Ja kompletnie nie. Ja od samego początku zakładałem to i chyba to było coś takiego, co W W E chciało od na, na nas wymusić, o tak to powiem, na nas wymusić, czyli tak bardzo spojrzenie Naomi na Jade Cargill i gdzieś tam zaangażowanie Naomi i realizację walizki właśnie w starciu Jade Cargill, Tiffany Stratton, które też nie do końca wydaje mi się, że może mieć miejsce, bo jak już mówiłem wcześniej w tym materiale, mam wrażenie, że zwycięstwo Naomi i to, że ona została mistrzynią kobiet w tym starciu, może też oznaczać nam walkę na SummerSlam, gdzie na szali będzie Mistrzostwo Świata Kobiet, a Naomi tego mistrzostwa bronić będzie przeciwko właśnie Jade Cargill. Taka rotacja walki mistrzowskiej jak najbardziej ma też sens. Moment bardzo niespodziewany, moment, który mam wrażenie i tak jeszcze postawił taką wisienkę na czubku tego tortu, którym była właśnie gala Evolution, bo ona naprawdę była dobra, to była naprawdę dobra gala. Sam w sobie cash-in Naomi jeszcze tylko podkreślił wartość tej gali i pokazał, jak dobrze można oglądać wrestling kobiet, co mnie samego naprawdę dziwi. Gala Evolution dwa i jeszcze ten cash-in Naomi uratował ten weekend dla W W E, ponieważ Saturday Night's Main Event było katastroficzne. Kontuzja Setha Rollinsa też pozostawiła wiele do życzenia, jeśli chodzi o kontynuację storyline'ów i samą galę SummerSlam. Evolution dwa tak po prostu przygasiło te wszystkie złe rzeczy i dało nadzieję, że naprawdę z niczego, bo ta gala była niczym, jeszcze przed tą galą, zanim się wydarzyło, to ona była niczym i że z niczego można zrobić coś. To jest idealny tego przykład i mam nadzieję, że naprawdę to dobrze pchnie dywizję kobiet. Moi drodzy, zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, co sądzicie o gali Evolution dwa i jak sądzicie, gdzie dalej te wszystkie sytuacje z tej gali mogą nas doprowadzić, a przede wszystkim, gdzie doprowadzi nas cash-in Naomi i to, że mamy nową mistrzynię świata kobiet. Sekcja komentarzy jest dla Was, zostawcie polubienie oraz subskrybujcie kanał, żeby ze wszystkim być na bieżąco i do usłyszenia jutro. Cześć!